I chce kochać. I myślę, że tego doświadczamy właśnie na co dzień, że potrzebujemy nie tylko miłości Pana Boga, ale potrzebujemy, aby wzrastać w miłości drugiego człowieka. I to przedstawienie właśnie o tym mówi, że nieraz jest tak, że to, co mamy najcenniejszego i gdy to tracimy, dopiero doceniamy tego wartość, jak to było dla nas ważne. Więc zapraszamy po prostu do obejrzenia.
Dzieci, uważajcie na baobaby. Na mojej planecie są ziarna straszliwe, ziarna baobabu. Kiedy baobab wyrośnie, na wyrwanie jest już za późno. Dlatego należy zawsze rano po umyciu się, wtedy się nie zapomni. Ciekawe, czy na innych planetach też są baobaby. A jeśli nie, to co? Bardzo chciałbym zwiedzić inne planety. O, tu wyrosło coś innego. To nie wygląda jak baobab. O, jaki piękny pączek rozwija płatki.
Ach, dopiero się obudziłam. Przepraszam za mój niedbały wygląd. Jestem jeszcze nieuczesana.
Ależ pani jest piękna.
Doprawdy? Urodziłam się równocześnie ze słońcem.
Zbyt skromna to ona nie jest.
Wydaje mi się, że czas na śniadanie. Czy byłby pan łaskaw pomyśleć o mnie? Mam cztery kolce. Mogą się zabić tygrysy uzbrojone w pazury i...
Nie ma tygrysów na mojej planecie, a poza tym tygrysy nie jedzą trawy.
Ale ja nie jestem trawą.
Proszę mi wybaczyć.
Nie obawiam się tygrysów, ale czuję wstręt do przeciągów. Czy nie ma pan parawanu?
Wstręt do przyciągów, ależ to nie pasuje do rośliny.
A właśnie, że pasuje. Wieczorem proszę mnie przykryć kloszem. U pana jest bardzo zimno, chyba zepsuło się ogrzewanie. Tam, skąd przybyłam.
Przybyłaś jako małe nasionko, więc nie znasz innych planet, nie kłam.
A właśnie, że znam inne planety.
Nie znałaś.
Znałam.
Przestań kłamać, bo odejdę w świat.
Nic nie rozumiesz, więc idź sobie.
Dobrze, pójdę szukać innego przyjaciela.
Oto poddany.
Widzisz mnie po raz pierwszy. Skąd wiesz, że jestem twoim poddanym?
Dla królów wszyscy ludzie są poddanymi. Zbliż się. W obecności króla nie wolno ziewać, zakazuję ci ziewać.
Nie mogę przestać, bo odbyłem długą drogę i nie spałem.
Wobec tego rozkazuję ci ziewać. Od lat nie widziałem ziewających. Zaciekawia mnie ziewanie. No ziewaj jeszcze, to rozkaz.
Czym najjaśniejszy pan rządzi?
Wszystkim.
Wszystkim, tym wszystkim?
Tym wszystkim.
Nawet gwiazdy najjaśniejszego pana słuchają?
Oczywiście, słuchają natychmiast. Nie znoszą nieposłuszeństwa.
W takim razie mam prośbę.
Rozkazuję ci prosić.
Czy najjaśniejszy pan mógłby kazać słońcu zajść?
Zrobię to, gdy warunki będą odpowiednie.
A kiedy to będzie?
Wieczorem wtedy zobaczysz, jaki mam posłuch.
Wieczorem? Dlaczego dopiero wieczorem?
Ponieważ moje rozkazy są rozsądne, dlatego zawsze mam posłuch.
Muszę wędrować dalej.
Chciałbym, abyś został.
Nie mogę. Ty nie możesz zostać moim przyjacielem.
W takim razie rozkazuję ci odejść.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dlaczego zgasiłaś lampę?
Taki rozkaz.
Jaki rozkaz?
Rozkaz gaszenia lampy. Dobry wieczór.
Nie rozumiem.
Nic tu nie ma do zrozumienia. Rozkaz jest rozkazem. Dzień dobry. Mam straszną pracę. Kiedyś ona miała sens. Gasiłem latarnię rano, a zapalałem wieczorem. W dzień mogłem odpoczywać, a w nocy spałem.
Więc?
A czy teraz rozkaz się zmienił?
Rozkaz się nie zmienił. Na tym polega tragizm sytuacji. Z roku na rok planeta obraca się coraz szybciej, a rozkaz się nie zmienia.
Więc?
Więc dzisiaj, gdy planeta robi obrót w ciągu minuty, nie mam ani chwili odpoczynku. W ciągu minuty muszę zapalić ją i zgasić.
U ciebie dzień trwa minutę? Jakie to zabawne!
To wcale nie jest zabawne. Minął miesiąc, odkąd rozmawiamy.
Miesiąc?
Tak, 30 minut, 30 dni. Dobranoc.
Ten człowiek może mógłby zostać moim przyjacielem, lecz jego planeta jest za mała dla nas dwóch. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Na jaką planetę spadłem?
Na Ziemię. Do Afryki.
Ach, więc Ziemia nie jest zaludniona.
Jesteśmy na pustyni. Na pustyni nikogo nie ma. Ziemia jest wielka.
Zadaję sobie pytanie, czy gwiazdy świecą po to, aby każdy mógł odnaleźć swoją. Popatrz na moją planetę. Znajduje się dokładnie nad nami.
Jest piękna. Po co tu przybyłeś?
Mam pewne trudności z różą. Kocham kwiat, który jest jedyny, jedyny na milionach planet, ale gdzie są ludzie? Czuję się osamotniony w tej pustyni.
Wśród ludzi jest się także samotnym.
Jestem zmęczony, muszę odpocząć.
Nie ma po co żyć. Tłumaczył się, że nie ma nic, bo stracił dom i młodzieńcze sny. Nie miał siły, by opanować łzy. Kolejny dzień nie cieszył go i nie czekał na pierwszy promyk słońca, nie uśmiechał się, wciąż ocierał łzy. Myślał, jestem sam, może jestem zły. Był jak głaz, nie
Niewidzialny, tajemniczy był jak róży kwiat. Delikatny był jak dziwy wiatr. Całkiem wolny, lecz samotny jak ocean bez dna. Nieszczęśliwy.
To, co wzrusza mnie najmocniej w tym małym śpiącym królewiczu, to jego wierność dla kwiatów. To blask róży, który świeci w nim jak płomień lampy, nawet podczas snu. Byle podmuch wiatru może zgasić lampę. Trzeba dobrze uważać. Nie powinien nigdy uciekać od swojej róży. Jest za nią odpowiedzialny.
Niewidzialny, tajemniczy był jak róży kwiat. Delikatny był jak dziwy wiatr. Całkiem wolny, lecz samotny jak ocean bez dna. Nieszczęśliwy.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Gdzie są ludzie?
Ludzie? Widziałem kiedyś przechodzącą karawanę, więc sądzę, że istnieje ich sześciu lub siedmiu ludzi, lecz nigdy nie wiadomo, gdzie można ich dostać. Wiatr nimi miotał, nie mają korzeni. To im przeszkadza. Znajdź drogę, droga zawsze prowadzi do ludzi.
Do widzenia.
Do widzenia.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Kim jesteście?
Jesteśmy różami.
Ach, jestem nieszczęśliwy. Moja róża zapewniała mnie, że jest jedyna, jedyna na milionach planet. A tu, w jednym ogrodzie, stoi wiele podobnych.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Gdzie jesteś?
Jestem tutaj, pod jabłonią.
Ktoś ty? Jesteś bardzo ładny.
Jestem lisem.
Chodź pobawić się ze mną. Jestem taki smutny.
Nie mogę bawić się z tobą. Nie jestem oswojony.
Co to znaczy oswojony?
Nie jesteś tutejszy. Czego szukasz?
Szukam ludzi. Co to znaczy oswojony?
Ludzie mają strzelby i polują. To bardzo kłopotliwe. Hodują także kury. To interesujące. Poszukujesz kur?
Nie. Szukam przyjaciół. Co to znaczy oswojony?
Jest to pojęcie zupełnie zapomniane. Oswoić znaczy stworzyć więzy.
Stworzyć więzy?
Oczywiście, teraz jesteś dla mnie tylko zwyczajnym chłopcem, podobnym do 100 000 innych zwyczajnych chłopców. Nie potrzebuję ciebie, ty także mnie nie potrzebujesz. Ja jestem dla ciebie tylko zwyczajnym lisem, podobnym do 100 000 innych zwyczajnych lisów. Lecz jeśli mnie oswoisz, będziemy się nawzajem potrzebować. Będziesz dla mnie jedyny na świecie i ja będę dla ciebie jedyny na świecie.
Zaczynam rozumieć. Jest jedna róża, która, jak mi się wydaje, mnie oswoiła.
To możliwe, na ziemi zdarzają się różne dziwne rzeczy.
To nie było na ziemi.
Na innej planecie?
Tak.
Gdybyś mnie oswoił, Życie nabrałoby blasku. Z daleka będę rozpoznawał twoje kroki, tak różne od innych. Spójrz, widzisz te łany zbóż? Dla mnie nieużyteczne, bo nie jem chleba, to smutne, lecz ty masz takie złociste włosy. Gdybyś mnie oswoił, zboże, które też jest złociste, by mi przypominało ciebie i bym kochał szum wiatru w zbożu. Proszę cię, oswój mnie.
Dobrze, lecz nie mam za wiele czasu. Muszę znaleźć przyjaciół i nauczyć się wielu rzeczy.
Poznaje się tylko to, co się oswoi. Ludzie mają zbyt mało czasu, aby cokolwiek poznać. Kupują w sklepach rzeczy gotowe, a ponieważ nie ma magazynów z przyjaciółmi, ludzie nie mają przyjaciół. Jeśli chcesz mieć przyjaciela, oswój mnie.
Jak się to robi?
Trzeba być bardzo cierpliwym. Na początku siadasz w pewnej odległości ode mnie. Będę spoglądał na ciebie kątem oka, a ty nic nie powiesz. Mowa to źródło nieporozumień, lecz każdego dnia będziesz mógł siadać troszkę bliżej. Kiedy będziesz odchodził, będę płakał.
To twoja wina! Nie życzyłem ci nic złego. Sama chciałaś, żebym cię oswoił.
Oczywiście!
Ale będziesz płakać.
Oczywiście!
Więc nie zyskałaś na oswojeniu.
Zyskałem. Decyzja oswojenia niesie w sobie ryzyko łez.
Gdy nocą będziesz spoglądać gwiazdy, będziesz sobie mówić: gdzieś tam jest mój przyjaciel. Każda z gwiazd będzie twoim przyjacielem.
Idź jeszcze raz do ogrodu róż. Zrozumiesz wtedy, że twoja róża jest jedyna na świecie. Na pożegnanie dam ci w prezencie mój sekret. Jest bardzo prosty. Dobrze widzi się tylko sercem. Twoja róża ma dla ciebie tak wielkie znaczenie, ponieważ poświęciłeś jej bardzo dużo czasu. Jesteś za nią odpowiedzialny.
Jestem odpowiedzialny za moją różę. Nie jesteście moją różą!
I nie macie jeszcze żadnej wartości! Jesteście jakbym dla mnie był lis, podobnym do 100 000 innych lisów. Lecz uczyniłem go swoim przyjacielem i jest teraz dla mnie jedyny, jedyny na milionach planet. Jesteście piękne, ale nie jesteście moją różą. Nie można dla was życia poświęcić ani jednej chwili. Moją różę pielęgnowałem, przykrywałem kloszem, pielęgnowałem, podlewałem. A teraz by udawała umierającą. Ja bym musiał ją pielęgnować.
Byłeś za młody, aby umieć ją kochać.
Byłem za młody, aby umieć kochać moją różę.
Gwiazdy dla ludzi mają różne znaczenia. Dla podróżników są drogowskazami, dla uczonych zagadnieniami, a dla innych tylko małymi świecidełkami. Lecz wszystkie te gwiazdy milczą i tylko twoja wciąż czeka na ciebie. Wracaj do niej, mały książę, wracaj do swojej róży.
Bardzo dziękujemy wszystkim artystom.
Kacper Jankowski.
Latarnikiem. Latarnikiem.
Ania Kaczmarczyk.
Z pustynnym zwierzątkiem.
Iwo Banaszyński.
Lisem.
Marysia Mizerny.
Różyczką.
Paulina Grześ.
Małym księciem, że mucha nie siada.
Mateusz Janusiewicz.
Różyczkami w ogrodzie.
Martyna Rejowska.
I człowiekiem.
Ola Hoffman.
Bardzo dziękuję.